Tato, bo ja bym chciał ci coś pokazać.
No. No pokaż. A co ty tu masz?
No co, obrączka.
Obrączka? A po co ci?
No bo wiesz, bym chciał się ożenić z Karolinką.
Przeproś.
Co?
Przeproś.
Ale za co?
Nieważne. Przeproś.
Ale o co chodzi?
Przeproś.
Daj mi chociaż jakiś powód.
Po prostu przeproś.
No dobra, przepraszam.
Okej, synek. Skoro jesteś w stanie przeprosić bez żadnego powodu, to rzeczywiście jesteś gotowy na małżeństwo. Pokaż. Dzieciaku, matka mówiła mi, że zachowujesz się, jakbyś w ogóle nie słyszał, co się do ciebie mówi.
Ale tato.
Ty nie tatuj mi tu, tylko powiedz, jak ci to się udaje.